I mamy kolejny dzień na naszej budowie. Dzisiaj zasypujemy wszystko. Mamy ostatni taki dzień fajnej pogody, kiedy możemy to zrobić. Od jutra zapowiadane są znowu deszcze, e, śnieg, także musimy to zrobić jak najszybciej dzisiaj. E, co mieliście okazję zobaczyć lub zobaczycie na moim kanale, to właśnie e, drenaż. Nie wiem, czy który materiał Wam puszczę pierwszy, e, czy z tego drenażu, czy ten, który teraz widzicie. Ale przed samym zasypaniem należy zrobić jeszcze e, izolację wilgociochronną lub wodochronną. E, My w naszym wypadku zrobiliśmy to na innej masie niż tą, którą zazwyczaj używaliśmy. E, Nie ukrywam tego Remmersa, bo o Remmersie dzisiaj będzie temat. Remmersa wcześniej też żeśmy używali, mieliście też okazję zobaczyć na naszym kanale. Jeśli jesteście oczywiście pierwszy raz, zapraszam do subskrypcji, to na pewno żaden materiał Was nie ominie. Osoby, które są bardziej tam ciekawe, zapraszam do przejrzenia sobie całego materiału na, na moim kanale. Tam jest więcej takich informacji odnośnie budowy. Ale dobra, wracając do tematu, tak jak przed chwilą powiedziałem, dotyczy izolacji wilgociochronnej i wodochronnej firmy Remmers. Taki, takim materiałem właśnie wykonywaliśmy fasety, które Wam ostatnio pokazywałem. A więc weźmy go na tapetę i troszeczkę Wam opowiem o tym materiale, dlaczego ten, a nie inny na tej budowie był wykorzystany. Trochę o samej, o samej masie. Jest to bezrozpuszczalnikowa, modyfikowana tworzywem grubowarstwowa powłoka bitumiczna dwa K z dodatkiem poliestru. Takie jedno wiadro zawiera trzydzieści litrów materiału. W naszym wypadku przeliczyliśmy, że potrzebujemy trzy, trzy i pół litra na metr kwadratowy, co dało nam dziesięć wiaderek. Udało się to wszystko zrobić z dziewięciu wiaderek, także jeśli chodzi o zużycie, producent podaje wiarygodne, wiarygodne dane, także tutaj na pewno się nie pomylicie, jeżeli będziecie to robić starannie, dokładnie tak jak powinno to być zrobione, w dwóch warstwach, czyli ta, to, to zużycie trzy i pół litra na, na metr kwadratowy jak najbardziej Wam wystarczy.
Do czego możemy, do czego można taką masę zastosować? Taką masę stosujemy do wszelkiego rodzaju fundamentów, takich, które stykają się bezpośrednio z gruntem, bez, bez obawy, że z tą izolacją coś się tutaj będzie działo. Możemy wykorzystać też tą masę do klejenia płyt izolacyjnych, termicznych, te, te, które nam tutaj to nasze przyziemie izolują termicznie. W naszym wypadku my kleiliśmy to na piankę, wyszło to bardziej ekonomicznie. Na, na przyklejenie takiej całej ilości płyt na fundamenty wystarczy mieć trzy cztery pianki, także wydatek niewielki. Na pewno wychodzi to ekonomicznie niż klejenie tych płyt tą, tą masą bitumiczną. Kolejną ważną zaletą wszystkich tych mas bitumicznych jest duża elastyczność, rozszerzalność i zdolność mostkowania, mostkowania rys. To jest bardzo ważny aspekt. Mieliście przykład na, na moim kanale, jak kiedyś koparka uderzyła mi w ścianę fundamentową, gdzie rozerwała. Tam akurat stosowałem inny materiał, tam poszedł Icopal. Ściana została rozerwana, a izolacja nieprzerwana, dlatego właśnie warto stosować te, te masy bitumiczne. Na pewno ważną rzeczą odnośnie tego Remmersa jest łatwość nakładania. Tutaj naprawdę jest duży plus dla, dla tego materiału. W porównaniu do tego materiału, który ja stosowałem wcześniej na, na wielu budowach właśnie Icopala. Icopal też bardzo fajny materiał, ale tutaj Remmers na pewno wygrywa z łatwością nakładania. W Remmersie, przepraszam, w Icopalu była taka sytuacja, że często potrafił sobie zbąblować. Po prostu wychodziły bąble pod, pod spodem. Nie zawsze, ale czasami, czasami się tak zdarzało, albo jak było zbyt ciepło, to po prostu takie bąbelki wychodziły. I to było, i to było takie na pewno na minus, jeśli chodzi o ten Icopal. Tu w tym przypadku, w tego, przypadku tego Remmersa, takiej sytuacji nie mieliśmy i nakładało się bardzo fajnie. Bardzo też szybko wysycha. My nakładaliśmy drugą warstwę. Pierwszą nałożyliśmy sobie w piątek, a drugą już w poniedziałek. I ona, ta masa już była na tyle, na tyle już związana, że można było bezpiecznie zakładać sobie drugą warstwę i kolejnego dnia już mogliśmy kleić tutaj płyty styropianowe, yy, przepraszam, płyty X P S do fundamentu, także to, to jest też na pewno na plus. Yy, Samo, samo nakładanie tej masy robiliśmy blichówkami, yy, nie nakładaliśmy tego żadnym wałkiem. Wcześniej przed nałożeniem było to wszystko zagruntowane takim gruntem. Ten grunt jest akurat jasny, nie, nie ma takiego koloru jak, jak inne grunty, że jest czarny. On jest taki przezroczysty, rozrabialny z wodą. Gruntujemy, wystarczy odczekać dwie trzy godzinki, też już był suchy i można bezpiecznie nakładać sobie tą masę bitumiczną. Jeżeli macie, macie takie jakieś warunki niesprzyjające pogodowo, że nie, nie, nie schnie, że nie schnie Wam ten grunt, no to warto sobie odczekać, w jeden dzień zagruntować, a dopiero kolejnego dnia nakładać tą masę bitumiczną. Jeden z widzów pytał, co to za proszek, który wsypywaliśmy właśnie do tego Remmersa. Jest to, jest to materiał sypki, który jest to drugi po prostu składnik. Jednym, jednym składnikiem jest masa bitumiczna, drugim składnikiem jest właśnie ten proszek. Wsypujemy go do, to jest jedna porcja tego, tego materiału jest na, na całe wiadro. Jest to dostarczane razem, razem z materiałem w jednym wiaderku. Rozcinamy, wsypujemy do wiadra, mieszamy i mamy produkt już gotowy do, do użycia. Myślę, że więcej takich bardziej szczegółowych informacji warto sobie zasięgnąć w karcie technologicznej. Tutaj pod filmem postaram Wam się umieścić link do tego materiału. Sami ocencie, czy to jest materiał dla Was. Nam się sprawdził, fajnie się robiło. Myślę, że, że plusem jest też to, że był dostępny u nas na miejscu. Odnośnie innych materiałów czasami trzeba zamawiać gdzieś z hurtowni z Polski. Akurat Remmers jest takim materiałem, że u nas tutaj w Koszalinie jest dostępny na miejscu. Także to jest też kolejny plus. Odnośnie, pewnie ktoś jeszcze zapyta, dlaczego nie, nie robimy tego zwykłym dysperbitem. Ja już to niejednokrotnie powtarzałem. Ja na samych dysperbitach nie pracuję, nie będę pracował. Kiedyś robiliśmy to dysperbitami. Ja nie jestem zwolennikiem dysperbitów, dla mnie to nie jest żaden środek izolacyjny. Także jeśli mam wybierać między izolacją jakąkolwiek i miałbym dać gwarancję na swoją pracę, no to wybierałbym tylko i wyłącznie masy bitumiczne. Jeśli ktoś chciałby, żebym zrobił na przykład izolację na, na dysperbitach, ja gwarancji na jakąkolwiek tutaj powłokę izolacyjną, wilgociochronną nie dałbym, na pewno używając właśnie dysperbitów. Ok, mam nadzieję, że troszeczkę Wam rozjaśniłem temat tej izolacji wilgociochronnej. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteście pierwszy raz na moim kanale, zostawcie sobie subskrypcję oraz dzwonek. Będziecie na bieżąco z wszystkimi materiałami. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym materiale. Do zobaczenia. Na razie, cześć.